Trafiłam w książce amerykańskiej aktywistki komunistycznej Belli Dodd pod tytułem Szkoła ciemności. Bardzo Państwu polecam tę książkę. I tam są takie dwa ciekawe fragmenty. A mianowicie, często w Niemczech rozmawialiśmy o narastającym konflikcie, ale zarówno profesorowie, jak studenci zgadzali się co do jednego. W ich kraju faszyzm nie mógłby się pojawić. Zapobiegną temu dwie instytucje, wspaniałe niemieckie uniwersytety oraz niemiecka administracja państwowa. Kiedy wbrew ich zapewnieniom faszyzm jednak w, Nie- w Niemczech zaistniał, dwiema instytucjami, które upadły jako pierwsze, były wspaniałe uniwersytety i niemiecka administracja państwowa. Pierwsze pospieszyły służyć Führerowi. I drugi fragment. Kiedy komunizm zawita do Ameryki, przyjdzie pod nazwą postępowej demokracji. Komunizm nadejdzie pod nazwami akceptowalnymi dla Amerykanów, jak mówił jeden z przywódców komunistycznych. Jak powiedział profesor Zajączkowski, demokracja może też być totalitarna, z czym właśnie się mierzymy.